Dobrze, moi kochani, zrobię, zrobimy sobie jeszcze dzisiaj odcinek trzydziesty pierwszy. Czy teraz jest dobry czas na kupno domu lub samochodu? No i zobaczymy. Dzisiaj zrobię jeszcze odcinek trzydziesty pierwszy, a jutro będziemy sobie, zrobimy sobie trzydziesty drugi. No zobaczymy, ile jutro mi się uda wrzucić dla Was tych yy, filmików, tych czytań. Dobrze. Moi kochani, czy teraz jest dobry czas na kupno domu lub samochodu? Powiem szczerze, że to teraz nie jest dobry czas na takie inwestycje, na kupno domu lub samochodu. Powiem szczerze, że tu mo- może być yy, jakiś kom- ktoś chce coś sprzedać, ale kombinuje, żeby po prostu, no kombinuje tak w różny sposób, no tak, żeby po prostu wyszło na jego, żeby i będzie chciał na przykład za to mieszkanie, za ten, przepraszam, za ten dom lub za samochód będzie chciał więcej w ogóle, a to na przykład to, ten dom może być warty dużo mniej lub ten samochód, on by, on będzie tutaj pod, pod, znaczy tą cenę podwyższy po prostu tego domu lub samochodu, tak? Yy, Będzie, ta osoba będzie kombinowała, jakby tutaj zrobić, żeby tu coś zmanipulować, żeby yy, po, tu będzie takie kombinowanie ze strony tamtej osoby, która sprzedaje, takie kombinowanie po prostu na siłę, że jakby, żeby was zmanipulować troszeczkę, że, żeby was jakoś tak po swojemu nakierować i tak dalej. Nie, moi drodzy, teraz nie jest to dobry czas na kupno domu lub samochodu.
Ja bym z tym, na waszym miejscu, to ja bym z tym poczekała po prostu do nowego roku. I po prostu później, yy, bo to w sumie kupno domu lub samochodu to jest poważna inwestycja i to, yy, i to nie, nie jest to wasza decyzja, żeby to robić pochopnie, moi kochani. Ja oczywiście wam tego nie zabronię. Wy jeżeli macie takie swoje plany już, yy, że chcecie teraz ten dom lub samochód, no to zróbcie tak. Tylko żeby później nie było tak, że będziecie tego żałować, bo tamta osoba teraz będzie kombinowała na siłę. Bo może być tak, że no, to już nie mówmy o tych wszystkich świętych, co teraz będzie pierwszego listopada, ale w grudniu już są święta, prawda? Jeżeli ta osoba, a może tak być, że ona nie ma jakiejś stałej pracy, to ona będzie kombinowała, żeby wam to upchnąć za więcej, żebyście więcej zapłacili pieniędzy. Czy za ten samochód, czy za dom. I to z, z, ze strony tamtej osoby to będzie takie kombinowanie już na siłę. Wszelkimi sposobami, aby sprzedać i za duże pieniądze. Więc no nie wiem, czy to jest tego warte. Na waszym miejscu to ja bym poczekała, tak jak mówię. Oczywiście w nowym roku może wszystko jeszcze zdrożyć, ale ta osoba może was osz- może oszukać i to mm, na bardzo duży, na, na bardzo nie, niezłą kasę i dacie się tak zrobić w, w balona, w lewo? No właśnie. Myślę, że wydaje mi się, że chyba nie. Więc na waszym miejscu ja bym poczekała, a zawsze jest tak, że jeżeli znajdziemy osobę, która sprzedaje i to jest osoba rozsądna, to zawsze idzie się dogadać. A teraz tak na szybkiego, no to nie wiem. Ja wam mówię, to jest, to nie jest dobry czas te, teraz na kupno domu lub samochodu. Zrobicie jak chcecie, ale żebyście później nie żałowali, bo to będzie ze strony, tak jak powiedziałam, tamtej osoby, to będzie kombinowanie takie na siłę. Dobrze, moi kochani, i co? Widzimy się jutro, moi drodzy.
Ech. Widzimy się jutro i jutro będziemy lecieć z odcinkiem trzydziestym drugim. A odcinek ten, co teraz nagrywam, trzydziesty pierwszy, ja zaraz wrzucę, będziecie go mieć. No i moi drodzy, co dalej? Dalej to tak, że mile widziane łapki w górę lub w dół. <laughs> I subskrypcje oczywiście. No i komentarze też mile widziane. Dobrze, moi drodzy. Do jutra. Pa.